Film ten jest o krwi i zadaniach, jakie spełnia ona w naszym ciele, a także o nowoczesnym preparacie Mist 360 ZorbMax, który sprawia, że nasza krew potrafi spełniać swoje skomplikowane zadania, mimo iż jest wiele czynników, które jej w tym przeszkadzają. System krwionośny jest bardzo istotnym systemem w naszym organizmie. Co prawda trudno jest powiedzieć, czy to właśnie system krwionośny jest najważniejszy, czy może nerwowy lub immunologiczny, ale ponieważ krew praktycznie dociera do każdej pojedynczej komórki i ma bezpośredni wpływ na to, czy nasze komórki rozwijają się, czy też degenerują się, to jest on niewątpliwie bardzo istotnym systemem w naszym ciele. Krew ma wiele zadań do wykonania w naszym ciele, między innymi dostarczania tlenu i wody, transport substancji pokarmowych i produktów przemiany materii, usuwanie toksyn, które powstają w naszych komórkach i jeszcze kilka innych. Jak wiemy, toksyny są niepożądanym gościem w naszym ciele, a są one właściwie w każdej komórce. Za chwilę zobaczymy zdokumentowane badanie krwi w tak zwanym polu jasnym. Jest to nowoczesna metoda badawcza, powstała dzięki rozwojowi techniki optycznej. O wartości tego badania decydują dwa istotne elementy, a mianowicie to, że przedmiotem badania jest żywa, to znaczy żyjąca komórka, czyli krew. Krew w tym stanie, to znaczy zaraz po jej pobraniu, ciągle jest żywą komórką i pozostaje żywą zaledwie jeszcze tylko kilka minut, po czym obumiera. Drugim elementem jest specjalnie skonstruowany mikroskop, który umożliwia takie badanie. Dlatego ta metoda jest tak bardzo ważna w diagnozowaniu naszego stanu zdrowia, bo możemy obserwować nasze komórki w takim stanie, w jakim one znajdują się w organizmie. Zobaczmy więc, jaką krew ma Marysia, która postanowiła przebadać swoją krew przed i po zażyciu preparatu Mist 360 ZorbMax. Na początku pobieramy kroplę krwi na specjalne szkiełko i oglądamy ją pod mikroskopem. Zaraz po pobraniu próbki krwi Marysia zaaplikowała sobie porcję Mist 360 ZorbMax i po zaledwie 2-3 minutach dokonamy powtórnego badania krwi. Proszę jeszcze zwrócić uwagę na to, że w czasie badania cały czas widoczny jest zegar, którego obserwacja dobitnie wskazuje na czas dokonania pobrania próbek oraz na fakt, że w filmie nie dokonywano żadnych fotomontaży. Badanie jest autentyczne i w 100% wiarygodne. To jest po prostu dokument. Po założeniu płytek z krwią do mikroskopu należy chwilkę poczekać, aż szkiełka się ustabilizują i zatrzyma się ruch krwinek pomiędzy nimi i będziemy mogli oglądać żywą krew pod mikroskopem. Co widzimy tutaj pod mikroskopem? Widać tutaj krwinki czerwone, które są bardzo posklejane, pozbijane, niedotlenione, przez co krew ma trudności w dostaniu się na przykład do naczyń włoskowatych. Powierzchnia czynna krwinek, czyli ich błony komórkowej, która odpowiedzialna jest za wymianę składników, jest bardzo mała. Tutaj mała dygresja. Jak wiemy z matematyki, najbardziej korzystny stosunek powierzchni do objętości ma kula, a to, co tutaj widzimy, jest raczej dalekie w swoim wyglądzie od kuli.
Widoczny obraz wskazuje na zakwaszenie organizmu, to znaczy zbyt niskie pH krwi. Znowu dygresja z chemii. pH jest to stężenie jonów wodorowych. Różowa poświata wokół krwinek wskazuje na dużą zawartość toksyn. Zaburzona jest równowaga wewnątrzustrojowa organizmu, czyli tak zwana homeostaza. Zakwaszenie powoduje zmniejszenie się zdolności organizmu do samooczyszczania, do usuwania metali ciężkich, czyli zaburzenia detoksykacji. Zakwaszenie również zmniejsza zdolność organizmu do przyswajania substancji odżywczych i składników mineralnych, do usuwania lub regeneracji uszkodzonych komórek. Zmniejsza się również produkcja energii w komórkach. Powstaje sprzyjające środowisko do rozwoju komórek nowotworowych. Ciało jest bardziej narażone na zmęczenie i choroby, bo nie jest zachowana prawidłowa gospodarka wewnątrzkomórkowa, czyli tak zwana homeostaza. Za chwilę dokonamy ponownego pobrania próbki krwi i zobaczymy, co widać pod mikroskopem po zażyciu preparatu Mist 360 ZorbMax. Zobaczymy, jak wygląda obraz krwi po przyjęciu przez Marysię tego preparatu. Widać tutaj, że erytrocyty są doskonale porozdzielane, nie posklejane. Są to prawie doskonałe kule. Taka krew spełnia swoje zadania bardziej wydajnie, przez co możemy na przykład mniej jeść, bo z tego samego pożywienia dużo więcej substancji jest przenoszonych do komórek. Można powiedzieć, że komórki są najedzone, więc nie wysyłają do mózgu sygnałów głodu i w następstwie tego nie myślimy nawet o na przykład międzyposiłkowym podjadaniu. Ale posłuchajmy, co mówi Marysia.
Aż nie do wiary.
No naprawdę nie ma w ogóle toksyn nawet dookoła, taka poświata była różowa, to toksyny. Tutaj taka wokół tych krwineczek w tamtym preparacie taka poświata, to były toksyny, tak? Natomiast tu
Nie do wiary.
No naprawdę, no tak to wygląda.
Na zakończenie jeszcze raz zobaczmy zdjęcie z mikroskopu. To zdjęcie przedstawia nam obraz krwi przed przyjęciem preparatu Mist 360 ZorbMax. Widać tu w dolnym rogu datę i godzinę. A to zdjęcie jest po zastosowaniu Mist 360. Czas, jaki upłynął pomiędzy tymi dwoma zdjęciami, to zaledwie 2-3 minuty, a pokazuje ogromną różnicę jakościową, jaką może mieć również Twoja krew po zastosowaniu Mist 360. A co za tym idzie, jak możesz polepszyć swój stan zdrowia w bardzo prosty sposób. Na szczęście, oprócz ludzi i korporacji, które dla swojego zysku karmią nas śmieciowym pożywieniem, żywnością modyfikowaną, są jeszcze ludzie, którzy starają się kompensować te zło swoim wysiłkiem intelektualnym, opracowując nowe technologie i produkty. Kiedyś na jednej z prezentacji filtrów do wody usłyszałem dosyć ciekawe stwierdzenie. Czy chcesz mieć filtr, czy chcesz być filtrem? I tym stwierdzeniem chciałbym Was również zachęcić do miłego i zdrowego korzystania z preparatów LiveSmart360. Ale oczywiście decyzja należy do Ciebie.